Raz, raz, raz. Minęły kolejne dwa tygodnie, a więc czas na garść nowości w ofercie militaria kropka p l. Zaczynamy od czegoś na kleszcze i komary. Oto płyn vaco z geraniolem deet pięćdziesiąt procent. Wysokie stężenie substancji aktywnej deet, której jest tutaj aż pięćdziesiąt procent wraz z geraniolem, zapewnia długotrwałą ochronę przed insektami, która może być skuteczna nawet do ośmiu godzin. Płyn vaco deet Strong sprawdzi się zarówno podczas wycieczek do lasu, wyjazdów rowerowych, a także na przykład wyjazdów na ryby. Jeżeli szukacie saperki na wasze wyjazdy do lasu, to mamy taką oto właśnie niewielką saperkę panzerspade z Dębowej Kuźni. Saperka jest kuta na zimno, wykonana jest ze stali pięćdziesiąt pięć H R C. Posiada zaostrzone krawędzie, dzięki którym łatwo na przykład przetniecie korzenie. Trzonek saperki został wykonany z drewna jesionowego, dzięki czemu jest odporny na pęknięcia i złamania. Saperka sprawdzi się zarówno na wyprawach do lasu, jak i wyprawach bushcraftowych. Dzięki jej niewielkiej Saperka sprawdzi się na wyprawach do lasu, czy chociażby wyprawach bushcraftowych. Dzięki jej niewielkim rozmiarom przypniecie ją do każdego właściwie plecaka. Kolejna nowość to okulary taktyczne O P C San Salvo. Okulary O P C San Salvo są dopasowane i chronią przed szkodliwym promieniowaniem U V A, U V B i U V C. Trwały i wytrzymały poliwęglan zapewnia odporność szkieł na zarysowania i uszkodzenia mechaniczne podczas ich użytkowania. Oprawa posiada specjalną strukturę, która redukuje nieprzyjemne wrażenie przyklejania się oprawek do skóry. W komplecie z okularami otrzymujecie twarde etui do ich przenoszenia, a także miękki pokrowiec, który może służyć jako szmatka do czyszczenia szkieł. Kolejna nowość to buty Merrell Tactical MOAB dwa. Są to lekkie i wytrzymałe buty taktyczne, które są wykonane z połączenia tkaniny ripstop ze skórą pokrytą tworzywą P U. Model ten został wyposażony w membranę M-Select Dry. Chroni ona materiał przed wodą, jednocześnie zapewnia odpowiednią oddychalność. Wewnątrz buta znajduje się wkładka Kinetic Fit Base, która wraz z podeszwą środkową z pianki E V A zapewnia dopasowanie buta do stopy. Dodatkową amortyzację stanowi poduszka powietrzna w podeszwie środkowej Merrell Air Cushion. Stabilne poruszanie się w terenie gwarantuje amortyzowana podeszwa Vibram T A C pięć plus. Buty te idealnie sprawdzą się zarówno jako obuwie taktyczne, a także jako obuwie turystyczne. Lato zbliża się wielkimi krokami, dlatego czas pomyśleć o krótkich spodenkach. Mamy dla Was zatem szorty Pentagon Renegade Tropic.
Te szorty to krótka wersja spodni taktycznych Pentagon Renegade. Zostały one wykonane z wiatroszczelnego materiału pokryte powłoką D W R. Materiał, z których zostały wykonane, jest impregnowany, dzięki czemu szorty są odporne na zabrudzenia i powstanie trwałych plam. Spodnie oferują użytkownikowi aż sześć kieszeni, dwie klasyczne z przodu, jedną typu cargo, dwie otwarte z tyłu oraz jedną małą nad kieszenią cargo. Rozporek zapinany jest na japoński zamek błyskawiczny marki Y K K. Szorty te oprócz turystyki czy wypraw do lasu świetnie sprawdzą się również w codziennym użytku. A teraz coś dla miłośników A S G, karabinek E L A K M Essential. Ta replika słynnego rosyjskiego karabinka szturmowego została wykonana w całości z metalu i drewna. Części stalowe zostały pokryte oksydą. Chwyt pistoletowy wykonany jest z polimerowego tworzywa. Karabinek został wyposażony w magazynek o pojemności stu pięćdziesięciu kulek. Za realizmem tej repliki przemawia również waga. Uwierzcie mi, jest naprawdę ciężka. No i na zakończenie lina dynamiczna Edelrid Boa. Lina Edelrid Boa ma średnicę dziewięć i osiem dziesiątych milimetra. Niska waga i niewielka średnica pozwala na wykorzystanie jej w szerokim spektrum aktywności wspinaczkowych, na przykład na skałkach lub ściance wspinaczkowej. Żywotność liny znacznie wydłuża zastosowanie technologii ThermoShield. Lina została wykonana z wysokiej jakości certyfikowanych włókien. Torba, która znajduje się w komplecie z liną, wyposażona jest również w dodatkową płachtę, na której możecie bezpiecznie położyć linę podczas jej użytkowania. To tyle na dzisiaj. Ja oczywiście zapraszam Was do odwiedzania naszych mediów społecznościowych. Zaglądajcie na nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter. Ale zanim się z Wami jeszcze pożegnam, to muszę pamiętać o tym, że przegrałem zakład, a więc pozdrawiam Piotrka, Pawła i Marcina. Do zobaczenia. Płyn vaco deet... vaco? vaco. Płyn vaco deet... Płyn vaco Strong... Płyn, ale co ja mówię? A teraz coś dla miłośników A S G, karabinek E L A K M Essential. <laughs> Jeszcze raz.